Witam wszystkich na kanale Janek Czołgista. Dzisiaj wyjątkowo zrobimy taką rzecz, że wejdziemy do sklepu. W sklepie jest fajny kluczyk. Wchodzę w to, tajny magazyn, który możemy skorzystać i wylosować jeden z pojazdów. Wchodzimy w to, do zakupu inwestujemy, do zakupu wchodzimy i teraz tak. Aha, mamy 30 minut, no to praktycznie na ostatnią chwilę udało mi się tutaj dojść do tego momentu i kupić klucz. Kupujemy kluczyk. Interes się udał, klucz dostępny. Tak jest. Dobra. I teraz sprawdzimy, co mi wybierz jeden pojazd. Aha, dobra, co my tu otwórz, dobra, otwórz magazyn, zobaczymy, co nam zaproponują. Co my tu mamy? Aha, podgląd, aha. Dobra, kap hybryd, dobra, dostarcz inny. Zobaczymy, potwierdź, zobaczymy, co oni nam mogą dać innego. I potem z tych pojazdów, które nam się pojawią, co to jest? To jest gruz. Dostarcz innego, Chrysler KGF. Dostarcz inny, potwierdź. Losujemy, spróbujemy coś fajnego trafić, może będzie coś gitarka. Co to jest w ogóle? Dobra. Losujemy jeszcze raz, dostarcz inny i potem jakiś sobie wybierzemy. Jestem ciekaw, co mi tutaj... Ja nie mam wielu czołgów, to nie ma co się oszukiwać. Co to jest za pojazd? Aha. Lansen C. Zobaczymy, może sobie weźmiemy. Dostarcz inny, potwierdź i zobaczymy, co tam mogą jeszcze dać ciekawego. To jest jakiś... No i dobra, mamy tylko takie pojazdy. Co by tutaj sobie wybrać? Ja bym chyba sobie wybrał tego Lansena, bo on jest najfajniejszy moim zdaniem. Tutaj ten hydrostata mogę dostać. No niestety nie mam dużo ten, także chyba to weźmiemy sobie tego i odbierz. Potwierdź. No trochę. O dobra, wybieramy sobie ósemeczkę. Dostaliśmy do tego jeszcze emblemaciki. Gratulacje Lansen C. Tak jest. Także mamy go teraz w pojeździe. Brygada, będziemy musieli go objeździć, także czekajcie na bitwę, przygotuję pojazd i pojedziemy. I ruszajmy do bitewki. I kochani, trafiliśmy na mapę Westfield. Losowanie na dziewiątki. Jest to moja kolejna bitewka, bo pierwsza nie siadła tak, jakbym chciał. Jakoś tak bezsensownie <laughs> wyjechałem, dostałem bombę, spaliłem się i lipa. Także teraz pojedziemy Na zielone. Mam nadzieję, że będę miał wsparcie. Niech koledzy się tylko nie zatrzymują, tylko gonią do samego końca. Nie czekać, nie czekać. O, tu kolega taki rozgarnięty. Leci od razu na zielone. Tak jest. I do samego końca kolego leci. Ja jadę ci tam pomóc. Mam nadzieję, że ten Bulldog też pojedzie. Bulldog Grand Final. One już nie są takie zajebiste, jak kiedyś były. Dobra, lecimy, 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 lecimy. Dobra, chyba nie dostałem spota, tak mi się wydaje. Lecimy do tego kolegi tutaj. Oho, ho. O, EBR ten mnie nieszczęsny. Dobra, uciekł. Wyleczymy sobie swojego klienta. Dobra, pierwsza była fajnie, żeśmy przejęli tutaj fajnie. Teraz jesteśmy w stanie tutaj kolegów podświecić. To jest świecenie fajne. Odbiliśmy. Tylko w gąsce żeśmy dostali. To jest fajna pozycja, ale to mówię, na tej mapie to tylko gonimy. Gonimy do samego końca, przyjmujemy ten etap i tutaj tak bezkarnie ich gnębimy, jak się tylko da. Patrzcie, to jest fajny pojazd na tą pozycję, bo on ma wieżyczkę w miarę taką przyzwoitą. Ten light by mógłby... Dobra, o patrzcie, tu fajnie podświetloni. Teraz, żebyśmy go mogli jeszcze trafić, byłoby przyjemnie. Koledzy się wychylają, ale możemy ich tam lać. Nie przebito pancerza, no niestety. <laughs> Dobra, też się dobrze ustawili na tej pozycji. No dobra, będziemy próbować. Czy arta jest jakaś? Aha, to... Patrz, jak mnie bije. No dobry. Dobry gracz, trzeba przyznać. Dobrzy gracze. Ale ja w ogóle nie dostaję żarówy. Dlaczego? Nie widzi. Czy on mnie widzi? Nie. O, się koledzy fajnie wychylają. Jadzia. Ja nie mogę jej przebić, ale jaja. No dobra, próbujemy dalej. Trzeba ten silniczek naprawić.
Dobra, pierwszy track. Najważniejsze, żeby ich świecić, żeby tam ekipa nasza mogła ich... Dolna płyta. O, pierwsze przebicie dolnej płyty. Super. My sobie ich pomalutko farmimy tutaj. Najważniejsze mieć... O, widzicie? Żeby ich świecić. Teraz fajnie wyjechał. No jeszcze po moim podświeceniu oberwał. 1500 obrażeń. I to jest pojazd właśnie do takich sytuacji, gdzie można... O właśnie, patrzcie. I teraz poczekamy chwileczkę. Oni niech zaczną uciekać, a my podjedziemy. Zaczniemy ich bić dalej. Trochę się boję... O właśnie, ten leopard tutaj mi potrzebny był, żebym ja miał jakiś przestrzał na niego. To świetnie. Teraz możemy podjechać sobie. 1919 obrażeń. My podjeżdżamy i gramy sobie na wieżyczkę. Odważnie. Skończyliśmy kolegę. 2000 obrażeń. Podjeżdżamy. Nie ma co się tutaj obawiać jakiegoś podjazdu większego, tylko aby nie wyjeżdżać głupio. Dobra, kolega już tutaj skończył. To Miedziusie, jak ona tu stoi? Dobra, ona jest wcelowana w nas. Nie będziemy tak wyjeżdżać głupio, bo jest bez sensu. Dobra, jest gąseczka. Nie, nie ucinek, gąski nie było, ale lipa troszeczkę. Dobra. Dobra, weszło drugi strzał. No ale zobaczcie, jak to pięknie ten pojazd robi obrażenia. Naprawdę, aż jestem zadowolony z niego, że tak miło to wyszło. 690 obrażeń. Robi damage jak szalony, trzeba przyznać. Dobra, tu podjeżdżamy na tego T55. Jeszcze damy mu jakiegoś pestunie. Skończyliśmy go. Podjeżdżamy dalej. Tu gdzieś są niszczyciele, tylko nie wiem, czy to z naszej strony, czy z ich. Jedziemy zielonym i patrzcie, w ogóle nie mam tutaj jakiejś wybitnej załogi. Pół perku ledwie mam. Braterstwa broni, także można powiedzieć, że nie mam nic. I patrzcie, no naprawdę aż super celny pojazd. A teraz akurat nie trafiłem. Ale strzelamy dalej. Ładujemy, ładujemy, ładujemy. Nie patrzcie, 3100 obrażeń na lajciku. Na lajcie. Dobra, i szukamy następnego fajnego celu. O, Fartek będzie dobrym celem. A, dobra, nie dało się. T95. Zasuwamy. Nie, no, świetny pojazd, naprawdę świetny. Tylko trzeba tutaj w nim jeszcze tą załogę zrobić na troszkę lepszą, bo niestety... Patrzcie, o jak pięknie, <laughs> 3,5 tysiąca. Super bitewka. Wybitny pojazd, powiem wam szczerze. Jestem z niego zadowolony. Dobra, 3,5 tysiąca, 240 żeśmy odbili, 550 podświetlili, także poczekajmy na raport. Zwycięstwo.
I kochani, mamy raporcik, zwycięstwo, pierwsza klasa, medal Lach Vestajo, jak chyba tak to się czyta. Wynik drużynowy, o, drugi wynik w tej bitwie. 3 fragi, 3,5 tysiąca obrażeń, 1300 expa, najwięcej expa żeśmy zrobili. No, piękna bitewka siadła. Teraz pojedziemy do następnej bitewki. No i kochani, trafiliśmy mapę lotnisko, losowanie na ósemkach. Ciężkie pojazdy, Defender i 6 Tiger. No dobra, pojedziemy sobie... Nie, no tutaj chwileczkę przesnajpimy tutaj parę minutek, albo nie, jedziemy na górkę, bo to szkoda tutaj nie wykorzystać możliwości swoich. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra. Tylko nie ma za mocno się wychylać, bo wieża przyjmuje. Myślałem, że trochę będzie mocniejsza ta wieża. A trochę mnie wieża rozczarowała w tym pojeździe. Nie wiem, jak to się stało, ale większość pocisków normalnie wchodziło w tą wieżę. Myślałem, że Szwed to będzie, kurde, rewelacja i na wieża. A to bardziej taki pojazd do grania na dystans. Tak trochę po nim już pograłem parę bitewek i próbuję. Dobra, co my tu mamy? Jedźmy tutaj bliżej. Uhuhu, Progetto, już Progetto mi już bije. Nie mamy artylerii, to jest jedyny plus. Dobra, tam Lansen C już Nie wiem, czy on tu widzi mnie, czy... Fajnie, chyba się zwiesił kolega. No, a, też mi oddał, ha, skubaniec. Dobra. Dobra, oddał mi. Musimy się wycofać. Mam nadzieję, że się zwiesił na poważnie. I nie da rady się stamtąd ruszyć. Byłoby fajnie tam pofarmić, ale <laughs> kiedyś tak się zwiesiłem i musiałem zresetować grę, bo i czekać, znaczy czekałem do końca bitwy, była taka lipa. PS, dobra. No bez przesady, gdzie ten pocisk poleciał? Nawet nie zwróciłem uwagi, czy miałem na zielono. Aha, bo tu chyba jakiś wrak stoi, dobra. Nie, no tu musi jakiś wrak stać. Stoi tam coś, jakieś dziadostwo? Dobra, teraz nie, no teraz fajnie weszło. Dobra, kolega spłynął. I sobie spróbujemy o, tak 5,9 gold.
Spróbujemy go pofarmić, dobra. No to tak jest. Kiedyś to był pojazd dla wybranych graczy, a teraz byle ktoś to ma troszkę więcej srebra. I kolega w goldzie poleszedł do garażu. No i dobra. Super jest zaliczony typ 5.9 gold. Taki gold. No to też nawet nie fajnie nie wygląda. Wygląda jak kupa na tym polu bitwy, gdzie większość ludzi próbuje grać historycznymi kamuflażami. A to takie coś wyskakuje, no bez przesady. Jeszcze złoto. Kurde. Nie wiem, kto to wymyślił, ten złoty kamuflaż. Na chińskich serwerze, czy gdzieś to było, no to rewelacja, bo to dodatkowo więcej zarabiało. Chyba o 50% więcej zarobków miało. Skąd ten gold, no to wymiatał pojazd. Czy mamy szansę kolegę tu porobić? Dobra, skończone. Mamy dwa fragi 1300, aby teraz nie wyłapać jakiejś dziwnej plomby niepotrzebnej. No, ta chimera trochę za mocno tam wyjechała moim zdaniem. Dobra, ale my jedziemy odważnie. Dobra, teraz nie wiem, czy ten... A, ten skorpion tutaj, tu, ten skorpion jest... No właśnie, boję się tego skorpiona. Na pewno kolega będzie miał na pewno wsparcie, ale my odważnie podjedziemy. Aby nie ten skorpion nas nie porobił, to będzie ok. Dobra. No, a jak on strzeli, to my wyjedziemy wtedy. On strzeli, to my wyjedziemy. Dobra, poczekamy. Tu, a może tu właśnie. A Progetto od tyłu by go fajnie porobiła, jak się uda. Dobra, jedź, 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 kolego, jedź, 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 jedź. O, patrzcie jak fajnie. Raz, dwa, on się teraz obraca. Super. I my wyjeżdżamy wtedy na niego. Dobra, pesteczka sprzedana. Aha, T44. Dobra, koledzy już go tu robią, fajnie. A, widzisz. Jeszcze ten skorpion. Wiedziałem, że on tu gdzieś jest, tylko nie wiedziałem dokładnie, czy ja mam szansę go tutaj jeszcze oddać mu strzała. Dobra. 1600 obrażeń, nie będziemy podjeżdżać. Trochę się boję tego skorpiona. Dobra, jest chyba schowany głębiej. Jedziemy. Może jeszcze jakąś pesteczkę uda nam się sprzedać. Na odważnie jedziemy. A, no to widzicie, takie to są te pojazdy. No, udało mi się wjechać. O, fajnie, udało mi się. Dobra, tam jest udesik. Czy ja widzę go? Nie, nie mam nic szans. Aha, tu jest udes. Dobra.
No i jeszcze mnie trafił. No skubaniec, jeszcze żeby mnie nie podpalił. Chciałem to doczekać do końca tej bitwy. Byłoby przyjemnie. 1600 obrażeń. Dobra, o i dobra. No i niestety. 1608 obrażeń, 309 po spocie. Także elegancko wygrana bitewka, chociaż nie ma wstydu, że przegrana. I raporcik. Trzecia klasa. Wynik drużynowy 1600, 814 expa. No nie była to wybitna bitewka, no ale nie mam normalnie możliwości nagrywania, muszę to wrzucić, bo cały czas tłuką mi hałasują. To była najcichsza w tle wiertarka, jaką chyba słyszeliście. Także wracamy do garażu. Dobra, kochani, co wam powiem o tym pojeździe. Bardzo przyjemny pojazd, fajne ma działo. No niestety trochę mnie rozczarowała wieża, bo liczyłem na to, że jako szwedzki pojazd to będzie dingał jak szalona. To wszystko nawet tutaj w okolicach flagi wchodzi, gdzie najlepszy kąt jest i od przodu. Miałem taką bitewkę jedną. Zrobiłem chyba 5 bitew dzisiaj tym pojazdem i akurat dwie najlepsze wrzuciłem. Fajna mobilność. Dodatkowo zarabiam, a więcej kredytu, tak jak każda premka. No szkoda, że nie miałem tego pojazdu szybciej, kiedy robiłem sobie załogi do innych szwedzkich pojazdów. Na pewno warty jest polecenia, także jak będziecie mieli możliwość, ja tutaj fajne wyniki kręciłem, mimo tego, zobaczcie, dopiero 77% braterstwa broni, także kochani, dajcie łapkę pod tym filmem, napiszcie komentarz, zasubskrybujcie, jeśli wam się podoba. Cześć!